Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. On będzie dosyć krótki, no bo będzie miał tam 10 minut, coś takiego. Ale ja teraz jestem w szoku. Wszedłem sobie teraz właśnie do Brawla, patrzę sobie tutaj na wydarzenia, jest nowy tryb, czyli nowa wielka gra. I patrzę sobie w sklep. Patrzę w sklep, mówię, o, losowy epicki zadymiarz. Nie wiadomo za ile, ale jest jeszcze 3 mega skrzynki. Przesuwam dalej. Patrzę, 2 megaboxy za darmo do odebrania. Mówię, nie no, chyba to jest żart. Nie? Tutaj mam małą skrzynkę, widzę, scrolluję dalej. No i tyle, nie? Ale ja już mówię tak, nie no, odpalaj mi się, bo to za... W ogóle to znika za 23 godziny, za 22 godziny. Patrzcie, za 22 godziny i 40 minut, jak ja to nagrywam. Także może nam coś wypadnie. I tutaj, jak widzicie, brakuje mi tylko 4 klas tutaj. Oj. Brawl Stars mi się wyłączył. Nie wiem, przeciążenie. Przeciążenie jakieś. Nie wiem, co to było, ale mam nadzieję, że już się więcej nie powtórzy. Co jest? Ej, autentycznie mi się odświeżył sklep. Na nowo. Jest wszystko to samo, ale mi się odświeżyło. Zobaczcie, tego nie odebrałem niby. Ale XD. Co jest? Dziwne. Ja już wam pokazuję, mam, jak widzicie, 5. Czyli mam gemę, Big Boxa, małą skrzynkę Big Boxa. Tym mocy brakuje. Jak widzicie, 4 klas do tego Mega Boxa do 30 klasy. Także no. Ale po prostu musiałem to i no, muszę przez was to otworzyć, ale zanim to musicie oczywiście zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Wy klikacie suba, a ja klikam skrzynkę. 3, 2, 1. No mam nadzieję, że zostawiliście tego suba. Nie wiem, powiedzcie babci, cioci, wujkowi, siostrze, bratu, kuzynowi, kuzynce. No po prostu każdemu, żeby zasubskrybowali ten kanał, bo mi to bardzo pomaga. Także no co, no chyba każdy jest gotowy na to, żebym ja to odebrał, także klikam.
Palcem wskazującym. I pierwszą skrzynkę klikam małym paluszkiem. Uwaga! Jest 6! Jest 6, ale obstawiam, że to będzie jakiś gadżet i oby to był jakiś pomocny gadżet. Nie wiem, czy to tu widać, bo ja nagrywam na tym Mobizenie, ale chyba widać, że tam się świeci. Także... Co? Co? Trafiłem Nani! Trzecia minuta... 3 minuty 40 sekund i wylatuje mi Nani. Nie wierzę w to. Ja mogę tyle gadżetów odblokować. Co? Nie. Nie, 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 nie. To się nie wydarzyło. Nie, ja nie mam Nani, co nie? Powiedzcie mi, że... Ja pierkwaczę. Autentycznie mam Nani! Co jest? Co jest? Ej, autentycznie ja nie wiem, co mam zrobić. Jest godzina, jak ja to nagrywam, 9:22. O 9:21 około, bo teraz jest 22. Bo 22 też. Trafiłem Nani. W trzeciej minucie i 40 sekundzie trafiłem właśnie tą postać. Ja w to nie wierzę. Na początek oczywiście nie będę nią grał, ponieważ to będzie na osobny odcinek, jak będę ją wbijał. Ale no myślę, że te punkty mocy, co mam tutaj, co sobie wczoraj odblokowałem, to myślę, że już do Nani można dodać. O, tu jest nasza Nani. No bo tamtych z karnetu, no to chyba do niej dodam raczej, ale to na koniec dodam te punkty mocy, bo nie wiadomo, może coś jeszcze wypadnie. Choć wątpię. Ale co jest? Trafiłem Nani! Ej, autentycznie, dobra, ja sobie zmieniam baner na Nani właśnie. Gdzie to jest nasza Nani? O, tu jest. I jeszcze spróbuję sobie zmienić kolor. No i git. Także naprawdę wow. Co jest? Naprawdę. Trafiłem Nani, oczywiście ją sobie ulepszamy.
Bo czemu by nie? Mamy ją już na trzeciej mocy. Ale my chcemy ją dobić oczywiście na siódmą moc. A wiecie co? Że jakbym mógł i bym kupił tą ofertę tutaj, tą tutaj ofertę, to ja bym mógł dropnąć właśnie na niej. A w tych megaboxach dwóch darmowych bym nic nie dropnął. Raczej. Także w sumie się opłacało, bo i tak dropnąłem epickiego, także... Ale ja w to nie wierzę po prostu. To jest chyba odcinek, w którym trafiłem... Ej, to jest jedyny odcinek, w którym trafiłem postać. Ja pierkwaczę. I powiedzcie swoim kolegom, koleżankom, którzy to też oglądają, żeby nie przewijali do tej trzeciej minuty i 40 sekundy, tylko żeby dotrwali, bo to tylko 3 minuty trwa. Także no, ale ja jestem po prostu teraz w szoku. Mam 31 zadymiarzy, z czego jednego trafiłem dzisiaj, na odcinku jeszcze. Normalnie to jeszcze bym uwierzył, ale że na odcinku? W ogóle za niedługo też będzie film z wbijania 10 tysięcy, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja miałem takie dwa screeny. To jeszcze z mojego poprzedniego konta. Ty właśnie wiecie... Ej, powiedzieć wam coś? Bo tu jest takie moje jedno konto. O, tu jest takie moje jedno konto, co nie? Ja tu mam kruka. Bo jakimś szczęśliwym trafem udało mi się go trafić z Megaboxa za 60 chyba poziom w karnecie. Albo z 55, już nie pamiętam. Low, pamiętam, że Lou kupiłem. Lu kupiłem, karnet z Lu. No a kruka dropnąłem, także no. Może to konto kiedyś odzyskam i będę też na tym, w sensie, może nie, że na tym koncie nagrywał, bo to jest na moim starym telefonie, to konto mam, a ja tu nie posiadam Supercell ID. Dopiero na tym koncie posiadam Supercell ID, ale na tym koncie grałem, no jakby, tutaj możecie zobaczyć, kiedy grałem 7 dni temu, ale ja na tym koncie, bo ja miałem taki telefon jeszcze inny, nie? Nie, ja miałem... Poczekajcie. Jakim ja grałem telefonie?
Ej, autentycznie nie pamiętam, na którym ja miałem to konto. Ej, ale bez jaj, ja tego nie pamiętam. Ej, bez jaj. Nie pamiętam kiedy. Nie pamiętam, na jakim telefonie ja w to grałem. No, ale... No okej, niech będzie. Ej, w ogóle film trwa 9 minut, z czego 3 tą minutę no to zajęło moje gadanie. Ale ja jestem z tego po prostu bardzo zadowolony. Może jeszcze na dobry humorek bym sobie to kupił, zwykłą odznakę. Nie, nie opłaca mi się w sumie. Ja za niedługo sobie będę zbierał na pewnego skina. Tylko jeszcze nie wiem dokładnie na którego, bo nie wiem, które będą ładne. Ale to, co się dzisiaj wydarzyło, to jest hit. Jutro, czyli w niedzielę, bo ja to nagrywam w sobotę, czyli w niedzielę, postaram się wrzucić dla was film, jak właśnie wbijam tą Nani na... Nie no dobra, no już nagram wam ten odcinek jak wbijam Nani po odcinku z właśnie tego, czyli łącznie będę miał 9 tych punktów. Łącznie będę miał tego 9, tak? 3, 4, 6, 7, 8, 9. 10 tego będzie, o kurde. No to nieźle. Także no, dziś już żadnej misji chyba nie wykonam, przynajmniej na odcinku. Także tutaj macie standardowo kodzik do 11 minut i 20 sekund macie tutaj kodzik. Pod Nani macie kodzik. Możecie zapraszać. Także no co, ja się z wami żegnam. Cześć. I pa pa.